Ja nawiążę do rolników. Dobra.
Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Witold Stoch, ze mną jest pan prezes Janusz KorwinMikke i Witold Tumanowicz. Mamy dla Państwa kolejne fatalne wiadomości. Rząd PiS dobija Polaków kolejnymi podatkami. Od 2021 roku w życie ma wejść kolejna seria albo podwyżek, albo zupełnie nowych podatków, które uderzą po kieszeni przedsiębiorców, jak i pracowników. Ja pokrótce wymienię te aż 18 podwyżek podatków. Podatek cukrowy, szeroko omawiany, dyskutowany. Podatek od małpek, to druga część tego podatku cukrowego, będzie dotyczyć nie Coca-Coli, mówiąc w skrócie, a małych alkoholi. Podwójne opodatkowanie spółek komandytowych, to co zostało przeprowadzone na ostatnich posiedzeniach Sejmu, razem z ograniczeniem ulgi abolicyjnej, która uderzy w Polaków pracujących za granicą. Następnie podatek od deszczu, podniesienie górnego progu podatku od psa, podatek od plastiku, który ma być nakładany przez Unię Europejską, na co zgodził się premier Mateusz Morawiecki. Dalej podatek handlowy. Kolejno wzrost abonamentu RTV, opłata mocowa, która spowoduje, że wyższe będą rachunki za prąd, opłata przekształceniowa OFE, pełne oskładkowanie umów zleceń, opłata depozytowa od wymiany oleju, podatek od reklam, wyższa danina solidarnościowa, podwyżka akcyzy na samochody używane, podwyżka stawek opłaty targowej uzdrowiskowej, podwyżka stawek podatku od nieruchomości, no i 19 na sam koniec, jak co roku, także podwyżka składek na ZUS. Ja już się zmęczyłem samym wymienianiem tych podatków, dlatego przekazuję głos dalej.
Witold Tumanowicz, miło mi bardzo serdecznie, natomiast okoliczności wcale nie są takie miłe. Te wszystkie podatki od 2021 roku zostaną wprowadzone, uderzą Polaków po kieszeni. Mam wrażenie, że rząd PiS nie potrafi inaczej rozwiązywać problemów, jak tylko i wyłącznie myśląc o tym, jak wprowadzić nowe podatki. Właśnie te problemy tym rozwiązaniem próbuje tutaj Polaków szantażować, przez cały czas męczyć. Mamy sytuację, w której premier Morawiecki mówi, że te podwyżki podatków mają być źródłem pomocy dla przedsiębiorców. Takie gospodarki jak Niemcy na przykład obniżają te podatki właśnie z tego samego powodu, właśnie po to, żeby ulżyć przedsiębiorcom, właśnie po to, żeby pomóc w czasie kryzysu. Dodatkowo, jeśli to właśnie ten kryzys, który Premier Morawiecki właśnie mówi o tym, że trzeba pomagać przedsiębiorcom, więc rozumiem, że uważa, że sytuacja nie jest za ciekawa. No to rozumiem, że gdy mówi, że tutaj trzeba podwyższać podatki, no to kiedy będzie koniunktura, to rozumiem, że te podatki będzie obniżał, tak? To tak by trzeba było rozumieć, ale oczywiście tego nie zrobi, bo przy koniunkturze będzie inne uzasadnienie, że skoro przedsiębiorcy mają tyle pieniędzy, no to powinni się oczywiście z rządem podzielić, więc nie ma dobrej okazji na to, żeby podatki obniżać, a właściwie tak naprawdę rząd PiS tylko i wyłącznie szuka pretekstu, a pretekst każdy jest dobry, by wyduszać z Polaków ostatnie złotówki. Uważam osobiście, że rząd PiS po prostu nie potrafi inaczej w tych kategoriach myśleć. To jest coś takiego jak pomoc przedsiębiorcom im własnymi pieniędzmi, jak zaproszenie na obiad i kazanie zaproszonemu zapłacić nie tylko za siebie, ale także za osobę, która zaprasza. To wygląda naprawdę bardzo niepoważnie. Mamy nadzieję, że ten rząd jak najszybciej się skończy i będziemy mogli przystąpić do naprawiania gospodarki i obniżania podatków. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeśli idzie o podatki, ja mam dla Państwa bardzo złą wiadomość, której Państwo nie zauważają. Te podatki już są. Ta podwyżka to będzie tylko podwyżka tego okropnego ciężaru, jaki już jest. Państwo tego nie widzą, ale przed chwilą przed nami mieli konferencję rolnicy, którzy narzekali na to, że mamy bardzo niskie ceny skupu i rolnicy ledwo dychają, dopłacają wręcz do mięsa. A jednocześnie moja żona mi mówi, że ceny żywności drastycznie wzrosły. Co się stało? Otóż między ceną, którą płaci rolnikowi, a ceną sprzedaży tego mięsa są podatki. Podatki od wszystkiego. Podatki płaci już ten, co sprzedaje paszę rolnikowi, podatki płaci ten rolnik, podatki płaci ten, co skupuje od niego mięso, podatek jest w benzynie, którą się dowozi, to wszystko. Prawda? Podatek się płaci się w sklepie, podatek się płaci od nieruchomości. Te wszystkie podatki powodują, że rozpiętość między ceną, którą dostaje rolnik, a ceną, którą płaci klient w sklepie, jest ogromna. Tam są te podatki. I jak one jeszcze wzrosną, to będzie oczywiście jeszcze gorzej, a nie lepiej.
Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.